Witaj w pierwszej lekcji tygodnia 17 na kursie Listen and Speak English na poziomie A1. W tygodniu 17 będziemy omawiać czas Present Continuous, czyli czas teraźniejszy, ciągły. W dzisiejszej lekcji przyjrzymy się, jak zbudować zdania oznajmujące pytania oraz przeczenia przy użyciu konstrukcji tego czasu. Gdy używamy czasu Present Continuous, musimy użyć czasownik we właściwej, można powiedzieć, postaci czy formie z taką końcówką ing, czyli będzie to forma gerund. Ale zobaczymy, że nie wszystkie czasowniki używamy w czasie Present Continuous i nie przyjmują niektóre czasowniki postaci właśnie tej z końcówką ing. Oczywiście nowa porcja słówek przed nami zaraz w części vocabulary. Wszystko to, co dowiemy się w części grammar, poćwiczymy w zdaniach w części sentences. Zapraszam do lekcji.
Część vocabulary, czyli przed nami nowe słówka. Zaczynamy jak zwykle od rzeczowników. Pierwszy z nich to wyraz serce w języku polskim, w języku angielskim a heart. A heart będzie to serce jako organ ciała, czy powiedzmy takie narysowane, taki kształt serca, a heart. Dalej a drug. A drug to słowo, którym określane są zarówno leki, czyli drugs, jak i narkotyk. Także tym słowem są określane narkotyki, drugs. Dalej kontrola to niepoliczalny w języku angielskim wyraz, rzeczownik, czyli control. Control. Nie jest to kontrola na zasadzie, że przychodzi na przykład kontroler do firmy czy do jakiegoś gdzieś przedsiębiorstwa i kontroluje na przykład jakość. To nie jest tego typu kontrola. Kontrola jako panowanie nad czymś, tak? Czyli na przykład pod kontrolą, under control, ktoś by powiedział wszystko pod kontrolą, everything under control, na przykład w ten sposób, czyli control, niepoliczalny kontrola. Dalej rzeczownik także niepoliczalny, opieka, czyli care, care. Tutaj oczywiście zamiast przedimka napisałem w nawiasie UC, czyli symbol, skrót niepoliczalny, uncountable, czyli care, czyli bez przedimka ten care damy. Opieka. I teraz opieka, jaka może być opieka? Najbardziej takim, można powiedzieć, popularnym połączeniem to będzie albo medical care, czyli medyczna opieka, albo health care, czyli zdrowotna, health care. W ten sposób. I teraz możemy tego użyć też jako under the care of parents, na przykład, tak, pod opieką, under the care of parents, rodziców, pod opieką rodziców.
Czasowniki. Pierwszy z nich czekać, czyli to wait. To wait, bardzo łatwo. Używamy tego słówka, więc tutaj nie podaję nawet przykładów. Dalej czasownik to serve, ciekawy czasownik to serve, kojarzy nam się z serwowaniem i to także oznacza, czyli podawanie posiłków, podawać, serwować, serve, ale także obsługiwać, od tego mamy service, obsługa i także serve, służyć, tak? Czyli w tym sensie służyć. Dalej czasownik to die, czyli umierać, to die. W ten sposób zapisywany i zupełnie inaczej wymawiamy, tak? Die. Teraz przymiotnik, czyli wrong, niewłaściwy, błędny, wrong, na przykład wrong answer, czyli niewłaściwa odpowiedź na przykład, tak? Wrong. No i tutaj tego W nie czytamy, to jest bezdźwięczne. Wrong. Na przykład tutaj takie pytanie. Is anything wrong? Czy coś jest nie tak? Czy coś się stało? W ten sposób przeważnie tłumaczymy na polski to wyrażenie. Is anything wrong? Czy coś nie tak? Tak? Czyli tutaj także dałem takie pytanie z tym wrong. Także w ten sposób. Dalej mamy prywatny przymiotnik, czyli private. Private. W ten sposób. Dałem na nawiasie niepubliczny oczywiście. Prywatny, private. Na przykład private school, tak? Niepubliczna szkoła, byśmy powiedzieli, prywatna szkoła. Private hospital, szpital, tak? Prywatny, niepubliczny. Private property to także często połączenie z private property, własność albo posiadłość, czyli też tłumaczymy jako teren prywatny. Własność prywatna, prywatny teren, prywatna posiadłość. W ten sposób, private property. Taka tabliczka, gdzie na przykład wstęp wzbroniony, private property, tak? Czyli to jest własność prywatna, teren prywatny w ten sposób. Na takich tabliczkach, na ogrodzeniach byśmy to zaobserwowali, spotkali. Dalej mamy jako, czyli słówko as, gdy porównujemy. Może zacznę od tego, gdy porównujemy, możemy użyć tego tak jak, czyli na przykład as soon as, czyli tak szybko, tak prędko, można powiedzieć, tak wkrótce, tak szybko jak, czyli na przykład tak szybko jak wrócę do domu, czyli tak szybko jak to możliwe, as soon as possible, czyli tak jak, czyli tu mamy dwa razy to as, as soon as, tak i jak, bądź tyle co, Tyle co, w ten sposób. As much, tyle, as before, co wcześniej, tak? As much as before, czyli w ten sposób tego as też używamy, ale taki podstawowy to by było jako, czyli na przykład as a teacher, jako nauczyciel, tak? Jako pielęgniarka on pracuje, jako nauczyciel, ona pracuje jako pielęgniarka, jako, w ten sposób, czyli as. Present continuous, czas teraźniejszy ciągły. Kiedy go używamy? Czas present continuous w pierwszej kolejności używamy do opisania czegoś, co dzieje się w chwili mówienia, czyli w tej chwili. Na przykład pada deszcz teraz, gdy mówię te słowa, pada za oknem deszcz. Czyli żeby powiedzieć, że teraz pada deszcz, no to sięgnę po konstrukcję tego czasu present continuous, żeby wyrazić coś, co dzieje się właśnie w tej chwili, kiedy mówię te słowa, czyli teraz. By być bardziej precyzyjnym, możemy dodać zamiennie dwa określenia czasu. Będą nimi at the moment, tłumaczone na polski jako w tym momencie, w tej chwili bądź właśnie, oraz drugie określenie, czyli now, teraz. Te określenia możemy dodać, by być bardziej precyzyjnym, nie musimy tych określeń koniecznie dodawać, ale często pojawiają się one, gdy mówimy, używamy konstrukcji tego czasu. Inne zastosowania czasu present continuous, bo są także inne, takie jak czynności o charakterze tymczasowym oraz mówienie o pewnej przyszłości, będą omówione w części B tej lekcji. Teraz konstrukcja czasu present continuous. Spójrzmy, zdanie oznajmujące. Zaczynamy od podmiotu, czyli osoba, zaimek osobowy. Tutaj mamy you, tutaj jest Mary. Dalej cząstka to be we właściwej formie dla osoby. You tutaj będzie are, Mary będzie is, trzecia osoba. Dalej czasownik, ale z końcówką ing, czyli ciągła ta forma czasownika. Tutaj dodane jest do tego czasownika learn, uczyć się, ta końcówka ing. Ing. Oczywiście także sleep, no i tu mamy ing w ten sposób. No i możemy dodać także now, określenie czasu, lub at the moment. Przykładowe zdania. W tej chwili uczysz się angielskiego. You are learning English at the moment. W ten sposób mógłbyś powiedzieć, mogłabyś powiedzieć I am learning English at the moment. Tak? W ten sposób. No i Marysia teraz śpi, śpi. Mary is sleeping now. W ten sposób. Tak? Czyli dość łatwo należy pamiętać o tej cząstce to be przed tym czasownikiem w formie tej ciągłej z końcówką ing, ing. Zdanie pytające.
może podkreślę, powstaje przez inwersję, którą już znamy, czyli przestawienie, czyli cząstka to be wędruje przed podmiot, później czasownik z końcówką ing, no i określenie opcjonalnie czasu. Pytania, czy uczysz się angielskiego w tej chwili? Are you, tak? Are you, czyli ta cząstka are na początek. Are you learning English at the moment w ten sposób? Bądź, czy Marysia teraz śpi? Is Mary sleeping now? W ten sposób. Czyli mieliśmy zdanie Mary is sleeping. Teraz ta cząstka is idzie na początek, tak jak w inwersji, jak robiliśmy z czasownikiem to be. Is Mary sleeping now? Czy Marysia teraz śpi? W ten sposób bardzo łatwo budujemy pytania. Teraz zdanie przeczące, może podkreślmy sobie to, dodajemy do operatora not, tak? Czyli tam było zdanie ty uczysz się angielskiego w tym momencie, czyli w tej chwili nie uczysz się angielskiego, będzie przeczenie. You aren't learning English at the moment, czyli you are not learning English at the moment. W ten sposób. I wszystko tu jest to samo, co w poprzednim tej konstrukcji zdania oznajmującego, czyli końcówka ing, musimy o tym pamiętać. No i tutaj do operatora, czyli do cząstki to be akurat, dodajemy not, czyli aren't, isn't, I'm not learning, byśmy powiedzieli, ja się nie uczę angielskiego w tym momencie. I'm not learning English at the moment, w ten sposób. Teraz czasowniki wyrażające uczucia, takie jak lubić, czyli like, kochać, love, hate, nienawidzić, nie znosić, oraz czasowniki wyrażające stany. Stany takie jak posiadanie, czyli have, mieć, want, chcieć, know, wiedzieć, znać, understand, rozumieć, czyli czasowniki te wyrażające uczucia oraz stany, tak byśmy je zgrupowali. Czyli te czasowniki nie łączą się z czasem continuous, tak, który omawiamy i nie przyjmują postaci z końcówką ing, dlatego ją tu przekreśliłem. Nie dodajemy do nich końcówki ing, czyli nie mówimy czegoś takiego I am liking, you are wanting, he is understanding, tak? Zamiast tego używamy ich w czasie present simple, czyli I like, you want, he understands, tak? Można by było, dlaczego to wyjaśniamy tutaj?
Ponieważ można by było powiedzieć, jeżeli teraz, tak, chcę, teraz mam, teraz lubię, teraz rozumiem, tak, można by było pomyśleć, że dlatego, że jest to teraz, no to byśmy musieli tego czasu użyć, ale z tymi czasownikami one nie przybierają tej końcówki czasownika, nie dodajemy do nich tej ing i nie przybierają tej formy ciągłej, tak jak tu je przekreśliłem. Powtórz za mną kolejno, najpierw 10 słówek, a następnie 15 zdań. Pierwsze. Serce. A heart. A heart. Serce. Lek, narkotyk. A drug. A drug. Lek. Kontrola. Control. Control. Kontrola. Opieka. Care. Care. Opieka. Czekać. To wait. To wait. Czekać. Obsługiwać, podawać, służyć. To serve. To serve. Podawać. Umierać. To die. To die. Umierać. Niewłaściwy, błędny. Wrong. Wrong. Niewłaściwy. Prywatny. Private. Private. Prywatny. Jako. As. As. Jako. Teraz zdania. Pierwsze. Teraz uczę się angielskiego. I'm learning English now. I'm learning English now. Teraz uczę się angielskiego. Prowadzę w tej chwili. Zadzwoń do mnie później. I'm driving at the moment. Call me later. I'm driving at the moment. Call me later. Prowadzę w tej chwili. Zadzwoń do mnie później. Czy słuchasz teraz muzyki? Are you listening to music now? Are you listening to music now? Czy słuchasz teraz muzyki? Oni właśnie oglądają film. They are watching a movie at the moment. They are watching a movie at the moment. Oni właśnie oglądają film.
On nie odpowiada. He isn't answering. He isn't answering. Nie odpowiada. Dlaczego znowu to robisz? Why are you doing this again? Why are you doing this again? Dlaczego znowu to robisz? Ona mnie nie słucha. She's not listening to me. She's not listening to me. Ona mnie nie słucha. Jestem zmęczony, idę spać. I'm tired. I'm going to sleep. I'm tired. I'm going to sleep. Jestem zmęczony, idę spać. Nie pada śnieg, pada deszcz. It isn't snowing. It's raining. It isn't snowing, it's raining. Nie pada śnieg, pada deszcz. Świeci słońce, wyjdźmy na zewnątrz. The sun is shining. Let's go outside. The sun is shining. Let's go outside. Świeci słońce, wyjdźmy na zewnątrz. Czy oni jadą z nami? Are they going with us? Are they going with us? Czy oni jadą z nami? Jestem zajęty, uczę się do egzaminu. I'm busy. I'm studying for the exam. I'm busy. I'm studying for the exam. Jestem zajęty, uczę się do egzaminu. Marysia w tej chwili robi obiad. Mary is making dinner at the moment. Mary is making dinner at the moment. Marysia w tej chwili robi obiad. Co teraz robisz? What are you doing now? What are you doing now? Co teraz robisz? Jerzy myje teraz swój samochód. George is washing his car now. George is washing his car now. Jerzy myje teraz swój samochód.
Nasza lekcja dobiega końca, więc jak zwykle w tym momencie już teraz zachęcam Cię do tego, by sięgnąć w kolejnych dniach do podręcznika. Na stronie 100 znajdziesz homework, czyli zadanie domowe do dzisiejszej lekcji. Zachęcam, by poćwiczyć sobie budowanie zdań przy użyciu czasu Present Continuous. Jak zwykle właściwy sposób zapisu zarówno słówek, jak i zdań znajdziesz stronę wcześniej, część Check Your Homework, a my słyszymy się i widzimy w kolejnej lekcji. Do zobaczenia.